Siema, tu Loki, witam w drugim odcinku z serii G T A pięć Historia Smithów. Jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku Lukas e, po raz pierwszy od sześciu lat spotkał się Rax z Raxonem na Kajo. Co się dzisiaj wydarzy? Zapraszam do oglądania.
Ja cię zaraz przejadę z czymś fajnym.
Dobra.
Panowie.
Czy chyba piętnaście sekund.
Najlepszego Raxon.
Dzięki. Chodź, tuli tuli.
<laughs>
Dzięki, dzięki.
Spoko.
Spoko.
No.
Szkoda, że podczas tej wojny nie
Proszę,
Ta pani chyba zapomniała o mnie tutaj.
mogliśmy więcej. No.
Nie.
Jak to?
Ej, Rax. Do dzisiaj żałuję, że nie mogliśmy uratować nikogo
No.
To będzie prezent dla, prezent dla Raxona.
więcej podczas tej wojny.
Co?
Do dzisiaj.
Czekaj.
Do dzisiaj żałuję, że nie mogliśmy uratować nikogo więcej.
Wejdź, wejdź Raxon przed, przed, przed.
No wejdź, ky, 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 dobra, idę, idę.
Do dzisiaj tego żałuję.
Motor?
O ja.
No.
Bzyku, bzyku!
Przejdź się, chcesz coś.
Dzięki! Dzięki, czekaj, chodź tu na misiaka. Dzięki. Nie trzeba było, ale dziękuję, mam dwa motory teraz.
Mm. Auto za dwa miliony.
Co ty masz takie
Co ty masz takie podziurawione plecy,
Ja
podziurawione plecy?
Ewa?
się przejechać.
Kto?
Po prostu, no, chcieli mnie porwać i trochę postrzelili mnie.
Ewa. O Jezu. Ale nic ci nie jest?
Nie, zdążyłam uciec.
No całe szczęście.
Luka, Lukas to też ten, który miał, który miał wczoraj atak.
Co?
Już dwudziesta, dwudziesta pierwsza, nie?
Co?
Dałem ten atak na technologiczna dwudziesta, dwudziesta pierwsza, nie?
Dobra.
Możliwe, że ci się ujawnia do dwudziestej drugiej.
Dobra.
Nie no, chłopie, szacun za ten motor, dzięki.
Mm.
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 Dwa motory mam teraz, <laughs> To ogólnie tutaj akurat.
Też, też tutaj robić. Jak pamiętałem, byli na piętnaście, nie?
Te, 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 tamte złoto posprzedawałem.
Ziomka.
Ten Mercedes tam gdzieś poleciał. Pinie...
Takich, miałeś, miałeś takich diabelów
Powiem, powiem ci tak, stary. Mniej, pienien... mniej pieniędzy, ale też i tak dużo. Równa się mniej problemów.
Mhm.
No.
Ten motor tyle przetrwa. Może przetrwa z dziesięć strzałów ze snajperki.
Dobra.
Dobra.
Ej, chodźcie się zabawić.
No to dawaj!
Chodźcie do basenu.
No możemy tak bardziej pod wieczór. Czekam jeszcze na gości może.
A na razie możemy przecież... Bo wy pewnie nic nie jedliście.
No, później to, później to. Gdzieś, nie wiem.
Ej, Rax.
Ej, rak.
W ogóle...
Ale dobra, proszę zgadywać, proszę zgadywać, ile mi wpadło na konto.
Ja muszę się przespać pięć minut, bo jestem zmęczony.
Nie wiem, ja nie, nie zgaduję.
Z milion.
Jaki trylion? Nie chodzi mi o pieniądze.
Milion!
Nie, milion nie.
Ile się przespać?
Cho- Boże! Nie chodzi mi o pieniądze. Ile mi wpadło lat?
czterdzieści jeden masz?
czterdzieści jeden masz?
No. Stary jestem już.
No.
No.
Szkoda tylko, że Phil tego nie widzi.
Szkoda tylko, że się...
Bo sam wiesz, że on zginął.
Że on zginął.
Próbowałem uratować w jakiś tam sposób, ale niestety, no co zrobisz.
Szkoda, że nie, nie udało się uratować chyba więcej. Nie?
Nie?
Fajny z niego był przyjaciel.
Mm.
Mm.
Ale mam jakieś do niego też.
Powiem ci, na Kajo wtedy była rzeźnia.
Powiem ci taka
Powiem ci, że tak, powiem ci, Lukas, że ja przez te sześć lat trochę z, ten, inne, inną mam psychikę, po prostu mi już tak, wiesz. No, nie odwala, tylko że po prostu mam już tak, wiesz, jestem seryjnym morder mordercą ogólnie.
Odwala. To są jak każdy w tym mieście już. Zaczyna powoli być.
Ty, Rax, nigdy ci tego nie mówiłem, ale po
Tak?
po
Tak.
ostatecznym pojedynku poleciałem na Kajo.
ostatecznym
Powiem ci, nie było co zbierać.
powiem ci, nie było co zbierać.
Mm.
Skurwysyny zabiły chyba pięć tysięcy osób, a dwa tysiące zostało rannych.
Kurwysyny
To daje siedem tysięcy ofiar.
daje siedem tysięcy ofiar.
O Jezu. No nie ciekawie, nie ciekawie.
No.
No.
Powiem ci, do tej pory mam ten widok w głowie.
Mm. Ewcia. Ewcia. E. Ewcio! No, już głucha jest.
Nie wiem.
Dobra. Wiem. Zadzwonię do Nate'a.
Nate'a? Znasz go?
Ha, myślę, że człowiek, ja się zmieniłem przez te sześć lat.
Przecież ja myślałem, że wy Nate'a nie znacie, tylko chyba Phil go zna.
Call has been forwarded to an automatic.
Oho.
Jego numer jest nie, nieaktywny.
Jego numer jest nie, nieaktywny.
Pytam się kuzyna mojego kochanego. Odrzucił ode mnie, zajebiście. Mam chęć go zabić, szczerze. O.
Czekaj, co to za motor?
Czekaj, co to za motor?
E, ktoś podjechał.
Ktoś podjechał.
Oż?
Czekaj, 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 wylecę z niego z bronią.
Oż?
Ktoś z nim jest.
Wziąłem broń.
Cześć, Oż. Uspokój się. Spokojnie. E, Phil?
Witam.
Mm.
O pierdo.
Że kurde, co?
Cześć. Co tam?
Nie, nie, nie wierzę. Ja w to nie mogę uwierzyć.
<laughs> Siema.
Phil, jak ty to przeżyłeś?
Przygotowałem się.
Ja pierdolę.
Musiałem sprawy załatwić, to było zamierzone, żeby zginął w waszych oczach. Musiałem załatwić trochę spraw.
Czekaj, bo ktoś podjechał jeszcze.
Nate chyba przyjechał, bo tym raptorem był
To Nate.
O, Nate, no tak.
pod tym.
Cześć, Nate. Nie wierzę.
Siema.
Co?
Powiem tak.
No siema.
Co tu się odwala?
Nie wiem. Siema, Nate.
No siema.
Cześć, Nate.
Ja, ja chyba...
Co tu się stanęło <laughs> z nim?
Bo on chłopie, on się, on ten, bo ja wróciłem po sześciu latach z mlekiem. Serio.
Ale serio.
E,
Ale serio przyniosłem, ale serio przyniosłem, mogę pójść.
Ale serio przyniosłem.
Mleko kupiłeś?
<laughs> Dobry jest.
No.
Ta, czekaj, Nate?
Siema, Rax.
Nature? To ty?
No.
Czemu zamaskowany jesteś? Możesz ściągnąć, spokojnie.
No.
On zawsze jest zamaskowany.
Potwierdź, no. Ale w sumie mogę.
Cześć, cześć.
Siema.
Żartowałem, mleko przyniosłem.
Mam dwie takie sprawy. Mam chęć cię aktualnie zabić, strzelić ci w łeb i mam chęć aktualnie człowieku zbić całą pionę, ale chyba wybiorę tą drugą opcję.
Stejzować go.
Miałem sprawy do załatwienia, tak.
A to...
Mam chłopie problemy z Arabami.
Chłopie, ja myślałem, że ty umarłeś!
No ja wiem, ale, ale ty, co ty robisz, nie wiem.
Oho.
Ja mam problemy z Arabami, człowieku.
Obstawiam
Hmm.
Z Arabami?
No.
Czekaj, Arabami poczekaj, zaraz coś się ogarnie.
Ja, pod, ja mam moich pracowników tam kebaby kupuję.
O, a ja ich, ja im podpadłem w Dubaju.
O.
Habibi, habibi.
Abdul.
Ten, a ten to się przez te sześć lat czy więcej nie zmienił.
Ale w pościgu żeś przyszedł?
On wiedział, on wiedział, że ja żyję.
Czemu mi do cholery nic nie powiedziałeś?
A co ja myślę, że,
Dobrze, że nie powiedział, to
Co ty z bronią w chacie?
myślicie, że ja z wami jestem szczery zawsze?
Ja nigdy z tobą nie byłem szczery, ty siwy sukinsynie.
Właśnie. A co, co ty sobie myślisz, że ja też będę?
Dobra, zaraz wylecisz tak szybko, jak tu przyszłeś.
Nawzajem.
Tu skakał.
Ty tutaj skaczesz.
Dobra, faflun.
O sobie mówisz, nie wiedziałem.
Raxon, jeszcze się nie nauczyłeś.
Dzięki, dzięki kuźwa, dzięki kuźwa za taki prezent, dzięki.
Ale co, nie cieszysz się?
Ja się cieszę za, z ciebie,
Co jest?
No, urodziny, urodziny, Urodziny mojego przyjaciela, moimi
ale z tego siwego kutasa to nie.
Idę mu auto podpalić, poczekajcie.
O nie, o nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Pole...
Co tam się dzieje?
Jak poleciał, pa, pa.
Osz. Znasz Osza przecież. Wiesz, jaki on jest.
No trochę.
Dobra, do środka wszyscy. Pijemy, chlejemy.
Serio.
Zrób mi tylko coś z tymi samochodami, to ci kuźwa z nogi z dupy powyrywam.
Mhm.
Filip, powiem ci tyle. Ja przeczuwałem, że ty możesz to przeżyć.
Co? W jaki sposób?
Chłopie, nie z takich opresji już wychodziłeś.
No pewnie to. Upadek, upadek człowieku z najwyższego budynku, jak wtedy był jeszcze chłopie na sam dół. No
To jest jakiś klon, czy co?
To jak ty żeś to przeżył?
normalnie, przygotowałem się na to.
To był twój jakiś klon, czy co?
Neuroinżynieria, neuroinżynieria.
Jak spada ochron, to się rozumie, ale...
Nie, ja spadłem normalnie, walłem o ziemię, ale neuroinżynieria.
Ty sklonowałeś się, czy co?
Nie!
Aha.
No tego twoja morda tak przy, przy, wygląda trochę jakbyś...
Neuroinżynieria. No jednak, jednak tak, jednak tak, no.
Jakbyś spadł trochę.
Jednak blizna została jakaś.
Niestety.
Dobra, co ja strzelę piwo.
Ty, Nate, w ogóle.
Co tam, co tam?
Ostatnio na Kaja była potem, jak
Potem.
Ja po sześciu latach przychodzę.
pamiętasz pojedynek?
No pojedynek, no pamiętam, no.
Na Kaja była ostatnio rzeźnia.
Rzeźnie to ja mam ten, wykupioną. Dobre kiełbaski są.
Chyba, chyba w brzuchu.
No.
Ja tyle nie żrę, co ty, więc cicho.
Nie.
Zaczku, zaczku ty. Siusiaczku ty.
Ty Rakson, piony nie
Ja mam rzeźnię przez nanotechnologię.
No.
zbiliśmy. O kurde.
Koledzy pijemy, a nie co wy.
No właśnie. Dobra, ja go nie widziałem sześć lat, zamknij tam mordę.
To jedę się przejść po chacie.
E,
Idziemy podpalić chatę.
Czekaj, bo ja na łóżku skoczyłem.
Chodź, chodź. To co, czemu skaczesz?
No skaczesz to na dildo.
Ja pie...
Ta, to zajebiście.
Ale patrzy się jak Lukas leci.
<laughs> Jak Lukas sześć lat temu.
<laughs> Nie no, ale, ale gdzie z,
Kaszel palacza, przepraszam.
gdzie z długą?
Właśnie, chować mi bronię, pijemy jak świnie.
Lukas, ty z długą siedzisz. Właśnie!
Odezwał się.
Ale jeszcze nie ma kurde ten, poczekajmy do nocy.
Nie pijemy?
A ja pamiętacie, że ja mam takie coś, że mogę pić ten alkoholek soczek. Dobra, walę whisky z butli. A moje kochanie nawet mi
Nie pijemy, to palimy.
Widzisz? Ja tobie pamiętam, a ty na mnie to chyba nie.
No ja o tobie też pamiętam.
Czemu mi życzenie złożyłeś?
Czy ja o tobie bym zapomniała?
To nie wiem.
Ja takich rzeczy nie zapominam.
Ty, Raxon, weź sprawdź storki, bo miałem wrażenie, że prąd wywaliło.
Fajne żaluzje, nie? Nie,
A to spokojnie to ja zrobiłem.
No to nie ty zrobiłeś.
This is all my problem. Zerujemy!
Dobra, idziemy na basen.
O nie.
Na basen, dobra.
Zagzał ma jakiś atak.
Atak padaczki ma.
Nie dotykajcie go teraz.
Uspokój się.
Znowu? Ma tak od kilku dni. Mówi, że to przez nano. Co jest?
Dobra. Tak. To policzę z tobą.
Ładować się do basenu!
Dawaj z dachu.
Nie!
Nie. Ja z dachu skoczę.
Dobra, to ja też.
Pojebało ich.
Lukas, czemu nie pijesz?
Ja nie, ja rzadko piję.
Czemu chodzisz z długą? Weź schowaj tą długą, nie wiem.
Uhuhu.
Czekaj,
Schowasz tą długą?
Dobra. Już.
Chowaj tam broń, Luke.
Co jest? O!
To co? No. To tak świeci latarka.
O, o cholera.
No, ale masz buty, ale masz buty, Lukas.
Czekaj. O.
Sorry, poczekaj.
Lukas ma papcie.
Czekaj, bo coś...
Kowboj.
Dobra.
Skąd ty takie buty wziąłeś?
To jest kowboj.
Lukas, pokaż tego powera sobie.
O no, teraz ja w nim.
O cholera. O.
Chłopco przegrał w sekundę.
Lukas, ale Dawaj z dachu.
Nie, ja z dachu
O cholera.
Nie, ja
Nie, lepiej ta, yy, Ewka nie ściąga cię, bo...
A torba, torba mnie nie zamoknie, nie szkodzi. Mam tą tylko broń.
O, no tak.
Za to trzeba się napchać.
O, ja kocham kuźwa Los Santos.
O, cholera.
Znaczy, nie kocham Los Santos, ja pierwsze. Ja kocham zabijać ludzi z Los Santos.
Ja ci powiem, to ja do tej pory nie cierpię tego miasta.
A ja kocham.
Dawaj do wody, Lukas. Sorry. Sorry.
Gdzie jest... Phil?
Nie wiem.
Co się dzieje z Zakowi?
Ma co jakiś czas takie nawalić.
Poczekaj chwilę.
Oj. Dawaj, ktoś ze mną z dachu skacze jeszcze.
Też trochę żółka może.
Dobra, Zak, dawaj, leci ze mną.
Nie, to się teraz źle skończy.
Nie, źle skończę, spokojnie, dawaj.
Dobra, lecimy.
Lecimy, chodź, no chodź. Lecimy, dawaj.
To się zaraz źle skończy.
Phil, mam do ciebie pytanie. Opa!
Tak, biorę się i...
Jak mi dać do ten pieniążki?
No ale Araby mi zabrały moje, te co, te, co, te, co sobie zarobiłem, to mi Araby.
Jaki Araby?
No Araby.
Teraz idę.
Raxon, jaki ty masz numer telefonu?
Ja ci podaję. Mój numer telefonu to jest tak. Piszesz?
Tak.
dziewięćset siedem.
Chyba złamałem nogę, o kurwa. A.
dziewięć trzy pięć.
Dobra.
Napisałem.
Chodź tu.
Ja pierdzielę.
Jak? Jak? Dalej?
Co?
Dobra, ja muszę uciekać.
dziewięćset siedem, dziewięć trzy pięć.
Muszę już spadać, mam swoje sprawy do załatwienia.
Co ci się dzieje?
jeden.
Spadłem z dachu. Chciałem skoczyć do basenu. Skoczyłem na podłogę.
Mhm.
No mądre.
Bardzo.
Otrząś się.
Ty, o, już możesz ich poogarniać, ja muszę spadać.
Spróbuję.
Nara.
Cholera.
Otrząśnij się.
Tak, gdzie to? Co tak za mną chodzisz, Phil? Jakby nie tędy, chyba się wychodzi.
Metody wychowawcze?
Nie, szukam wyjścia.
Z tobą? Metody wychowawcze?
Jest, zaraz muszę wyjść.
O! Masz!
Dobra, wjeżdżam tu.
E, mam nadzieję, że nie... Ała.
Ała. Ja tu robię
Impreza! O!
Ja się w to nie mieszam.
A.
Dobra, gdzie tu było wyjście?
A, tam trzeba schodami pójść do góry. Chyba.
Ło, ło, ło.
zero zero do wszystkich jednostek S B C. Weźcie mi podświetlić moje auto. Dzięki. Lukas musiał się... Nie lubię tej muzyki. Musiałem wyjechać. Mam swoich spraw jako lider. Nie jestem menel, prawda? Nie tak jak menel. Trochę się z nim...
This morning's treating you just right.
Czy Lukas?
Ratuję na lotnisko. zero zero do wszystkich jednostek S B C. Weźcie mi przetransportujcie moje auto do Santos, dzięki.
Lukasa też polecę sobie na Cayo Perico.
Dobra, poczekaj, ja już dolatuję, nie? Zaraz, zaraz przylecę.
Ktoś się auto wysadził, tak by the way.
Dobra, nieważne, mam zapasowe.
A ja przyjechałem moim brabusem. Czekam na ciebie ktoś.
Jesteście.
Na lotnisko ja ląduję.
Let's take a little break, clean up that mascara, and make it through this life, shall we?
Come visit Liberty City, the city that never sleeps. I really love the pizza.